Wchodzimy do mojego pokoju. To jest telewizor niedziałający. Moje brudy. Moja kolekcja. Gry jakieś gry. Radio, radio. Taki mój pokój. A to jest moje ulubione miejsce. Moja kolekcja. Plejak. To co najważniejsze. Chodź do tatusia. Tak jest. No, przyzumujemy. Zoom jest nieziemski. Z takiej odległości telewizor na cały ekran. I to było wszystko. Oh shit. No i spadł mi telefon na laptopa.